Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak zrobić motorówkę. Wiem, że taki odcinek już był w tamtym roku, e, bodajże w czerwcu, tak, to było w czerwcu. E, wrzuciłem wam odcinek o tej motorówce, to też naprawdę fajnie wyszło, więc jeśli tego nie oglądaliście, to koniecznie obejrzyjcie. E, jednakże dzisiaj zbudujemy sobie nieco lepszą motorówkę, bardziej zaawansowaną i oczywiście ją stestujemy. Będziemy potrzebowali pięć kolanek P C V, trzy trójniki, jakiś wiatraczek, to jest akurat od mikrofalówki, trzy korki różnej wielkości, dwa duże, jeden mały, kawałek rurki P C V-ki, no i silniczki. Z góry powiem, nie używajcie tutaj tych dużych silników, nie. Nie używajcie też tych średnich, tylko najlepiej użyć te mniejsze. Wiem, że są jeszcze w sumie jeszcze mniejsze, ale ja tutaj użyję tych silniczków, ponieważ nie chcę tutaj uzyskiwać żadnego dużego momentu obrotowego, a po prostu chcę, żeby to się nam szybko kręciło, dzięki czemu nasza motorówka będzie mogła rozwinąć większą. Oczywiście tylko jeden będzie nam potrzebny, pokazałem dla przykładu, więc zaczynamy składać. Powinna cała konstrukcja prezentować. Teraz odcinamy około dziesięć centymetrów z tej rurki. Będziemy potrzebowali jeszcze jakiś stary powerbank. W tym powerbanku po prostu uszkodziła się ta płytka i nie ładuje telefonu, ale oczywiście możemy, e, tą baterię ładować przez tą płytkę, a po prostu będziemy z niej prąd brali bezpośrednio z tej baterii. Także ta płytka przyda się nam tylko do ładowania tego powerbanka. Więc tak, naszą przetwornicę ukryłem tutaj, więc gdy będę chciał naszą motorówkę naładować, to po prostu będę zdejmował to kolanko i ładował. E, tutaj na razie lata, ale to za chwilę będzie przyklejone klejem na gorąco. Natomiast przewody od tego wyprowadziłem tutaj, z tyłu, po-, ponieważ tutaj na górze będzie leżał akumulator. Będzie oczywiście przyklejony. I te przewody też musimy połączyć. Teraz w mniejszym korku wiercimy otwór, przez który potem przełożymy nasz silniczek. Po przyklejeniu silniczka powinno się to prezentować mniej więcej w taki sposób. Do naszego silniczka dolotowywujemy włącznik, następnie przekładamy te wszystkie kable przez kolanko. Teraz w trójniku robimy otwór na nasz włącznik. Włącznik tutaj izolujemy klejem na gorąco, może nie będzie to jakoś super wyglądało, ale musi to być szczelne. Z naszej rury musimy wyjąć te dwa przewody, które będą łączyły nasz moduł ładowania, czyli tutaj razem z akumulatorem. Tutaj są te wyjścia. Następnie podłączyć do tego po prostu silnik. On tam jest podłączony na razie tylko do włącznika. Włącznik jest tutaj. Prezentuję teraz nasza cała konstrukcja. Teraz musimy tutaj przykleić akumulator. Pamiętajmy, że jeżeli będziemy gdzieś przeprowadzać kable albo montować włącznik, to wszystko musimy uszczelnić, tak aby cała konstrukcja była szczelna. Tutaj zostały dwa otwory, a więc zakle-, zalepimy je po prostu korkami. Za chwilę tutaj uszczelnię to wszystko klejem na gorąco. A propos ładowania, to myślę, że nie będzie problemu, ponieważ wystarczy zdjąć tą część i tutaj można już podłączyć kabelek do ładowania.
Tak samo możemy sprawdzić poziom naładowania naszego akumulatora, wciskając ten guzik. Po tej krótkiej przerwie dokonałem tutaj jednej ym, niewielkiej, a zarazem istotnej zmiany, mianowicie musiałem ten włącznik tutaj z dołu przenieść na górę, ponieważ nalewała się przez niego woda. Teraz urządzenie jest już stuprocentowo szczelne. Tutaj jak widzicie nie ma nawet śladu po tym włączniku, ponieważ wymieniłem cały ten trójnik, to jest ten stary, dlatego ja wam mówię od razu, włącznik dawajcie gdzieś na górę, żebyście nie musieli robić tego co ja. Ostatni krok to oczywiście przyklejenie wiatraczka i możemy testować. Dobra, jak widzicie, przyjechałem do lasu, mam tutaj naprawdę sporo wody. Tam jest woda, tu jest woda, więc myślę, że będziemy mogli przetestować naszą motorówkę. Więc tutaj to stestujemy. Pływa nawet szybko. Teraz się tylko zastanawiam, jak ja ją stamtąd wyłowię. Łódeczkę udało się wyłowić, jednakże tutaj niestety, jak widzicie, ten zbiornik z wodą ma wiele różnych gałęzi, ciężko tutaj się pływa, dlatego postaram się w lato przeprowadzić jeszcze jeden test na innym zbiorniku wodnym.